Horoskop dla Wagi. Praca i finanse do końca roku 2025. Pierwsza karta to Król Kielichów odwrócony. To sygnał, że emocje mogą mocno wpływać na decyzje finansowe i zawodowe. Wagi mogą mieć trudności w zachowaniu równowagi, raz działać zbyt impulsywnie, innym razem podchodzić zbyt emocjonalnie do sytuacji w pracy. Tarot ostrzega, że kluczowe będzie trzymanie nerwów na wodzy i kierowanie się rozsądkiem. Kolejna karta to piątka denarów. Pokazuje wyzwania finansowe. Do końca 2025 roku wagi mogą zmagać się z poczuciem braku ograniczeń lub lęku o pieniądze. To nie zawsze oznacza faktyczną stratę, ale częściej poczucie, że jest trudniej niż by się chciało. Tarot radzi, by nie skupiać się na niedostatku, tylko szukać rozwiązań i nowych dróg. Dalej mamy siódemkę buław odwróconą. To znak, że wagi mogą czuć zmęczenie walką i presją. Możesz mieć wrażenie, że brak ci siły, by wciąż udowadniać swoją wartość. Tarot pokazuje, że to moment, w którym trzeba bardziej zaufać sobie i znaleźć strategie, które pozwolą działać sprytnie, a nie tylko siłą. Siódemka denarów mówi o cierpliwości w pracy i finansach. To karta długofalowych działań, inwestycji czasu, wysiłku, a czasem i pieniędzy, które dopiero później przyniosą efekt. Tarot radzi wagom, żeby nie oczekiwały na natychmiastowe rezultaty, bo sukces przyjdzie, ale wymaga wytrwałości i cierpliwości. Następnie pojawia się król kielichów odwrócony, co podkreśla powtarzający się motyw. Emocje mogą być największym wrogiem. Nadwrażliwość, podatność na wpływy albo zbytnie uleganie nastrojom mogą przeszkadzać w podjęciu właściwych decyzji finansowych. Na końcu mamy ósemkę mieczy. To karta ograniczeń, które są bardziej mentalne niż realne. Wagi mogą czuć, że są w pułapce, że sytuacja zawodowa albo finansowa nie daje wyjścia. Tarot jednak mówi, drzwi są otwarte, tylko trzeba spojrzeć na sprawy z innej perspektywy. Do końca 2025 roku praca i finanse mogą być dla Ciebie wyzwaniem. Największym przeciwnikiem nie są inni ludzie, ale Twoje własne emocje, lęki i sposób patrzenia na sytuację. Tarot pokazuje możliwe chwilowe trudności finansowe, poczucie zmęczenia i ograniczeń, potrzebę cierpliwości i strategicznego działania. Ale jednocześnie, jeśli uda Ci się opanować emocje i spojrzeć racjonalnie, odkryjesz, że masz więcej możliwości niż myślisz.
Wago, nie poddawaj się. Nawet jeśli czujesz zmęczenie, pamiętaj, że Twoje ograniczenia to często tylko wytwór myśli i obaw. Nie bój się szukać nowych dróg i rób swoje, krok po kroku. Nawet jeśli efekty przyjdą później, kluczem będzie cierpliwość i trzymanie emocji na wodzy. Wtedy odzyskasz kontrolę i stabilność finansową.